Witajcie w Tworzywach. Dziś w specjalnym walentynkowym wydaniu pokażę Wam, jak zrobić z papierowej wikliny serce. Ale nie tylko. Dziś wikliną porysujemy. Wiklina tworzy linię prostą. Patyk mamy w kształcie linii z punktu do punktu. Linie połączone, linie skrzyżowane tworzą rysunek. I dziś chciałam porysować z Wami takimi tutkami wiklinowymi, tworząc kształty typu serce, pisanka, kolczyki. Mamy zwinięte tutki, tu są moje kawowe tutki, które są dość wiotkie, nie utrzymają nam kształtu, dlatego pomagamy sobie drutem. Tu mam drucik biżuteryjny, tu mam drucik florystyczny i wsuwając w tutkę taki drucik, mogę nadać mu kształt. Na przykład to już będą bardziej bliskie nam święta Wielkiej Nocy. Tworzę owal, skręcam sobie kształt, chowam, kamufluję drucik, sklejam kawałkiem papierku łączenie, tak żeby zakamuflować drut, żeby to nigdzie tutaj brzydko nie wystawało. Drut jest ciemnozielony, więc naprawdę by się odcinał na bieli kartki. I wyplatam swobodnie teraz jajo, przedłużając sobie linię. Mój stelaż ma drucik w środku, natomiast tutaj już do wyplotu nie potrzebuję wkładać w środek tutki drucika. Początek wyplotu również podklejam i żeby wyschło, łapię klamerką. Jeżeli macie klej na gorąco, naprawdę przyspieszy Wam sprawę. Kiedy już jest przymocowany pierwszy papierek, staram się zaginać. Koniec pisanki też zabezpieczam klejem i przytrzymuję ją do sklejenia. Takie pisanki są urocze, świeżymi kwiatkami, z dekoracją. Można sobie zrobić bardzo prostą dekorację na Wielkanoc. A teraz przejdźmy do walentynek, przejdźmy do naszych serduszek. Wykonamy sobie właśnie tą metodą takie serduszka, kolczyki. Malutkie, Ale bardzo urocze. Odcinam sobie drucik i wsuwam w tutkę, która jest docięta na długość poprzedniego kolczyka. Końce ze sobą skręcam i nadmiar drucika odcinam. Tutaj troszeczkę biżuteryjnymi takimi półfabrykatami się wspomogę. W zasadzie takie serduszka same z uchwytem też już są bardzo ładne, ale możemy je tu troszkę bardziej wypełnić. Tą końcówkę, gdzie jest drucik, zaklejam papierem też. Końcówkę podklejam. Czekam, żeby zastygło. Moje serduszka walentynkowe, kolczyki są gotowe. Jeszcze tylko oczka, bigiel. Oczywiście całość na sam koniec przemaluję jeszcze farbą i na koniec zabezpieczę lakierem bezbarwnym, żeby utrwalić kolczyki, szczególnie jeżeli one są przy twarzy, żeby się nie ubrudziły. Jeżeli się ubrudzą od podkładu, to będzie łatwo wilgotną szmatką je przeczyścić. Pisanka, serce, kolczyki. Gotowe.